Joanna Moro miała być wielką gwiazdą koncertu TVP, a zaliczyła poważną wpadkę. Okazało się bowiem, że aktorka śpiewała z playbacku. Do sieci trafiło nagranie z jej oryginalnym głosem. Podobną wpadkę 16 lat temu zaliczyła Mandaryna. I to na tej samej scenie w Sopocie. Występ miał otworzyć jej drzwi do wielkiej kariery. Zamiast tego ośmieszył ją. Nie tylko polskie gwiazdy mają na swoim koncie wpadki związane z posiłkowaniem się playbackiem podczas koncertu. Pamiętacie słynny występ Enrique Iglesiasa w Polsce? Więcej takich historii znajdziesz na stronie głównej Onetu. Zobacz także: Joanna Moro zaliczyła wpadkę z fałszowaniem na wakacyjnej trasie dwójki. Nagranie to hit internetu. 15 lat temu w Sopocie zrobiono wszystko, by jej zaszkodzić. Musiałabym wymienić za wiele dużych nazwisk. Joanna Moro komentuje sytuację w Afganistanie pod swoim zdjęciem w bikini. Internauci oburzeni. Joanna Moro była jedną z tych gwiazd, które zakończyły wakacyjną trasę dwójki 2021. Koncerty rozpoczęły się 20 czerwca w Mrągowie. Przez wakacje największe polskie gwiazdy zjechały całą Polskę. Ostatni koncert odbył się w niedzielę w Operze Leśnej w Sopocie. I wciąż jest o nim głośno. A to za sprawą występu Joanny Moro, który zapewne przejdzie do historii, podobnie jak słynne znacie Every Night Mandaryny. Resztę artykułu znajdziesz pod materiałem wideo. Marzena Rogalska ostro o TVP, nie wyobrażam sobie, żeby tu były drugie Węgry. Nie chcę żyć w takim kraju. Joanna Moro zaliczyła wpadkę na koncercie. Internauci bezlitośni. Joanna Moro zrobiła wielkie show podczas ostatniego koncertu wakacyjnej trasy dwójki. Jak się jednak okazuje, nie do końca była to zasługa aktorki i jej głosu. Do sieci wyciekło bowiem nagranie, na którym widać i słychać, że gwiazda tak naprawdę śpiewała z playbacku.
Ale to nie wszystko. Na wideo możemy również usłyszeć oryginalny głos Joanny Moro, który został zarejestrowany przez mikrofon. Aktorka wykonała piosenkę grupy Army of Lovers pod tytułem La Plage de Saint-Tropez. Na nagraniu słychać, jak Joanna Moro myli słowa utworu i nie najlepiej sobie radzi ze śpiewem, fałszując przy tym. Wideo, które pojawiło się w sieci, to powtórka koncertu wyemitowanego na TVP. Podczas emisji programu prawdopodobnie przez przypadek oprócz ścieżki playbacku wyemitowano również oryginalny śpiew Joanny Moro ze sceny. Internauci byli bezlitośni dla aktorki. Porównali ją nawet do Mandaryny i jej słynnego występu w Sopocie w 2005 roku. Foto Mumedia MW Media. Joanna Moro podczas koncertu w ramach wakacyjnej trasy dwójki w Sopocie. Znacie Every Night? Znacie? To do góry. Potem było już tylko gorzej. W 2005 roku na deskach Sopockiej Opery Leśnej stanęła Mandaryna. To miał być przełom w jej karierze. I był. O tym występie pisały bowiem wszystkie media. Ale zapewne nie tak, jak życzyła sobie tego piosenkarka i była żona Michała Wiśniewskiego. Kochani, to jest jeden z najważniejszych występów w moim życiu. Znacie Every Night? Znacie? To do góry, mówiła ze sceny Mandaryna. Marta Wiśniewska swoim występem na tym najważniejszym muzycznym festiwalu w Polsce chciała wszystkim udowodnić, że nie tylko umie tańczyć, ale również śpiewać. Wreszcie nadszedł ten długo wyczekiwany wieczór. Zgasły światła. Marta Wiśniewska ubrana w kostium Tawa Kseny stanęła na wmontowanych na scenie schodach. Już w pierwszych sekundach występu Mandaryny wiadomo było, że show zakończy się katastrofą. Żona Michała Wiśniewskiego śpiewała, jednak nie trafiała w żadną nutę. Fani i media nie zostawili na niej suchej nitki. Mandaryna Every Night Sopot 2005 Enrique Iglesias i jego słynny koncert w Polsce. Mikrofon sam śpiewał. Enrique Iglesias również zaliczył wpadkę na koncercie związaną ze śpiewaniem z playbacku.
I to nie jedną. Szczególnie w pamięci zapadły jego występy w Polsce. Podczas jednego z nich idol nastolatek chciał zrobić show na scenie. Tak się zapomniał w trakcie, że odszedł od mikrofonu w złym momencie. Efekt? Mikrofon sam śpiewał, podczas gdy gwiazdor stał z boku. Enrique Iglesias śpiewa z playbacku. Uśmiechnięta buźka Selena Gomez i słowa bez mikrofonu. Wpadkę na scenie zaliczyła również Selena Gomez, która na jednym z koncertów w nieodpowiednim momencie zabrała mikrofon od ust. Piosenkarka tak bardzo skupiła się na tym, aby dobrze wyglądać w kamerze, że zapomniała dalszej części utworu. Selena Gomez, Come and Get It, 102,7 KIIS FM Jingle Ball 12 czerwca 13 roku Original Video w latach 90. Również Jon Bon Jovi, frontman i założyciel zespołu Bon Jovi, zapomniał o krótkim intro, które zostało zmienione i pierwsze słowa piosenki widzowie usłyszeli, kiedy muzyk był jeszcze daleko od mikrofonu. Lindsay Lohan i jej słynny występ w Good Morning America. Nie tylko wybitni muzycy polegli na małym oszustwie. Prawie 20 lat temu Lindsay Lohan, amerykańska aktorka, śpiewając na scenie, zrobiła sobie małą przerwę, kiedy tekst lekko wybrzmiewał z jej zamkniętych ust. Lindsay Lohan playback Cheryl Cole i Call My Name. Jak mogliśmy zauważyć, często zdarza się, że artyści wiedzą, że nie muszą śpiewać na scenie, ponieważ playback załatwi sprawę, jednak Cheryl Cole zaliczyła prawdziwą wpadkę. Piosenkarka była przekonana, że dostanie gotowy podkład muzyczny, jednak jak się okazało już podczas występu, musiała sama zacząć śpiewać. Osoby za kulisami zorientowały się dopiero w połowie pierwszej zwrotki, jednak artystka zdążyła zaliczyć wpadkę. Cheryl Cole Call My Name Stand Up to Cancer 19 października 12 roku. Chcesz podzielić się ciekawym newsem lub zaproponować temat? Skontaktuj się z nami, pisząc maila na adres plejada@redakcja.onet. Plac. Dziękujemy, że przeczytałaś nasz artykuł do końca. Jeśli chcesz być na bieżąco z życiem gwiazd, zapraszamy do naszego serwisu ponownie.